Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam taki miks zdrapeczek z krzyżóweczką XXL. Mamy jeszcze rajską kasę, super siódemkę, super trzynastkę oraz zdrapeczkę za złotówkę Uśmiechnij się, które ostatnio są dla mnie dość szczęśliwe. Ta oraz czas na kasę. Ostatnio fajnie się spisują te za złotówkę, więc przygotowałam do następnego miksu również jakąś za złotówkę. Zaczniemy sobie może właśnie od niej. Krzyżóweczkę ogólnie już tu wstępnie sobie przygotowałam, bo ostatni odcinek z krzyżówką był strasznie długi. Tak więc zdrapałam pierwszy rządek tutaj z literkami, ale na razie żadne słówko nam się tutaj jeszcze nie utworzyło. A w bonusie mamy wyraz szafir. Także tak to wygląda. Dobra, tak więc przejdziemy sobie do najtańszej zdrapeczki na dzień dobry tutaj. I szukamy trzech takich samych symboli. I patrzymy, co tu mamy. Mamy tak, klapeczki, wodę, chociaż jak dla mnie to jest lemoniada, bo ma tutaj taką cytrynkę. No ale dobra, powiedzmy, że to jest woda. Tu mamy cytrynkę, a propos <laughs> cytryny. Tu mamy wodę po raz drugi. Tu mamy kapelusz i no i klapeczek po raz drugi. Ajajaj. A szkoda, bo klapek to główna wygrana. Także byłoby fajnie, 7000 by się przydało. <laughs> Ale niestety nie tym razem. Ale będziemy szukać dalej. Dobra, weźmy sobie na teraz może jeszcze super trzynastkę i szukamy trzynasteczki. A mamy tak, 29, 53, 42, 19, 37, 24 i 56. No za wysoko, za wysoko. Dobra, tak więc ta również jest przegrana. Weźmy teraz może super siódemkę i szukamy siódemeczki. Mamy tak, dwójeczkę, dziewiątkę, szóstkę, trójkę i no i niestety czwórkę. Także ta również niestety jest przegrana, ale nie poddajemy się, szukamy dalej. Przejdźmy teraz do rajskiej kasy i szukamy palmy bądź pliku. I patrzymy, co tu mamy. Mamy biedronkę, słoneczko, awokado oraz arbuz.
Dalej mamy tak, chmurki, plecak, wisienki, rower. No i ostatnie dwie szanse, co tu znajdziemy? Mamy balsam i ostatnia szansa. No niestety dali ananasa, tak więc rajska kasa również jest przegrana. Tak więc na koniec zostaje krzyżóweczka i patrzymy, co tu mamy. Weźmy sobie może drugiego drapaczka, o. I mamy tak, S oraz K. Dobra, no to lecimy z fioletową. K mamy tutaj. Czekajcie, muszę sobie wyczyścić. O, dobra. Tu mamy kolejne K. Dobra. I S jeszcze, ok. No to szukamy. Tu mamy S. Tu mamy kolejne K. I to chyba wszystko. Przejdźmy sobie teraz do niebieskiej. K mamy tutaj. Tu mamy S. Tu mamy S. No, ładnie się tutaj... O, i mamy pierwsze słówko, słuchajcie. Mamy wyraz oko, bardzo fajnie. Ogólnie jakoś tak sporo mamy tutaj takich króciutkich, w sensie, że trzyliterowych, takich syn, oko, BMW, tutaj los. No tak fajnie w sumie, może uda się jakoś uzbierać tutaj i będzie jakaś fajna wygrana. Także fajnie, zobaczymy. Tu mamy K. To chyba wszystko. Tak jest, dobra. To teraz przejdziemy sobie do zielonej. Co tu mamy? Tu. Dobra, tu mamy S. Ojej. O, i mamy też K. Boże, ale jestem gapcia, no. Mamy kolejny wyraz, znaczy kolejny, no na tej akurat pierwszy, no ale widzicie, kolejny trzyliterowy wyraz nam się ułożył tutaj bardzo szybciutko. Także super, może będzie wygrana krzyżóweczka. Bardzo mnie to cieszy. Tutaj mamy K. I chyba wszystko. Tak jest. W bonusie mamy S. Ojej. O, dobra. I lecimy z następnymi literkami. Mamy W oraz B. No dobra. No to szukamy w fioletowej. W oraz B. W mamy tutaj.
Tu mamy B. Tu mamy kolejne B. I to chyba wszystko. Dobra. Patrzymy w niebieskiej. B mamy tutaj. Tu mamy B i W, bo mamy BMW. Dobra. I chyba wszystko. Tak jest, dobra. No to przechodzimy do zielonej. Co tu mamy? Tu mamy B. Tu mamy B. Tu mamy następny. Tu jest W. I chyba wszystko. Jeszcze tak na szybko przelecę. Chyba tak, dobra. W bonusie nie mamy ani B, ani W. Także przechodzimy do następnych literek. Co tu mamy? Mamy C i mamy A. No to fajnie. Super, będzie trochę drapania. Bardzo mnie to cieszy. No to lecimy. Co tu mamy? Czy utworzy się nam kolejne jakieś słówko tutaj? W tych krzyżóweczkach. A to zawsze robi taką robotę, że... O, i mamy wyraz oka. Super. I to jest pierwszy, tak, czyli w każdym na razie mamy po jednym. Dobra. I drapiemy dalej. Czy coś tu się utworzy jeszcze? C i A. No dobra. Chyba na tyle. Lecimy do niebieskiej. Mamy A. O tak. Cyk, cyk, cyk. Ładnie to idzie. Ładnie się nam tu otwiera już zdrapeczka. O. Dobra. Ale C to ja tu chyba nie widzę. Tylko to jedno było. Dobra. Przejdźmy sobie teraz do zielonej. Co tu mamy w zielonej? No to patrzymy. A i C.
Dobra. I chyba nic nam tutaj się nie otworzyło, ale bardzo na pewno pomogło te A. Tutaj mamy w bonusie A, jeszcze tylko Z i R i będziemy mieli bonusik. Tak więc drapiemy ostatnią linijkę z literkami. Co tu mamy? Mamy P i mamy J. No dobra. No to drapiemy. Zaczynamy od fioletowej. Tu mamy P. Ojej. Tu mamy P. Muszę wyczyścić. Dobra, P i J. Tu mamy J. I chyba wszystko. I teraz niebieska. P jest tutaj. Tu jest następne. Mamy nawet J. Dobra. I zielona teraz. Co tu mamy? P jest tutaj. Tu jest J. I chyba wszystko. Trochę mało. W bonusie nie mamy. Dobra. I patrzymy dalej. Co tu mamy? U oraz D. Ok. No to drapiemy. D mamy tutaj. Oj, tego R to chyba nie będzie, więc bonusa też nie będzie, bo tu patrzcie, tu by było słówko, tu by było słówko, tu by było słówko. Ajajaj, szkoda, szkoda. Bardzo lubię te bonusy. Ok, no to lecimy dalej. Tu mamy U, tu mamy U, tu mamy D i chyba wszystko. Tak jest. Dobra. Przechodzimy do niebieskiej. O, tutaj mamy słówko osad. Fajnie. Czyli to już jest drugi. Tak, oko i osad. Dobra. No to drapiemy dalej. Czy utworzy się trzeci? Tu jeszcze mamy U. Dobra. Wszystko. I lecimy do zielonej. Co tu mamy? Tu mamy D, czyli mamy Ada, czyli to też jest już drugi wyraz. Fajnie. Zobaczymy, może tu będzie trzeci. A może nigdzie. <laughs> Nie wiadomo. Ale trzeba wierzyć do samego końca. I patrzymy, co tu mamy. Wszystko chyba już zdrapałam. W bonusie nie mamy. I dwie ostatnie literki.
Mamy G i mamy Z. Tak więc Z jest w bonusie, ale zabrakło tego właśnie R, o którym mówiłam, że pewnie nie będzie. Ale dobra, szukamy w takim razie wyrazów. Już mało nam brakuje. G i Z. Dobra. G mamy tutaj. Tu mamy G. Tu mamy kolejny wyraz, czyli to jest drugi, tak, bo na tej mieliśmy jeden tylko. Tu mamy Z. Tu mamy G. Kurczę, kurczę. T nie było. T nie było, nie. Nie było. R nie było, M nie było. L nie było. N też nie było. Kurczę. Dobra, czyli w fioletowej kończymy na dwóch wyrazach. Sprawdzamy sobie teraz niebieską, czy coś tu się zmieni. Tu mamy Z. Tu mamy G. Ojoj. No nie. I tu też mamy dwa. Aj kurczę, no szkoda. No dobra, no to ostatnia nadzieja w zielonej. Czy coś tu się uda? Zobaczymy. Tu mamy G. G, Z. Dobra, to jeszcze w takim razie tutaj mamy Z. Tu mamy G, ale nie mamy L, no. O, tu jeszcze mamy Z, ale też brakuje, no. Ajajaj, szkoda. Czyli ta krzyżóweczka niestety będzie pusta. No i właśnie w taki oto sposób cała zdrapa, znaczy cała zdrapa, cały odcinek będzie pusty. O, no i była dyszka, to już <laughs> mogli dać, no, ten bonusik. Aj, dobra, sprawdzimy sobie jeszcze tutaj kontrolne. Jakie mamy? Mamy E, mamy C. No, już trzecia pewnie też będzie różna. Dobra, nie ma co szukać. Mamy E, mamy C, także ta krzyżóweczka jest niestety pusta. O. Ta krzyżóweczka jest pusta. Rajska kasa również jest pusta. I wszystkie pozostałe niestety też są puste. Szkoda, szkoda. No ale mówi się trudno. I się drapie dalej po prostu, tak?
No nic, także na wkład 10, 15, 20 zł wygraliśmy okrągłe 0. No dobra, trudno. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie kciuki za następny odcinek. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, do komentowania moich odcinków i do lajkowania. Także widzimy się w następnym. Pa, pa, buziaczki, cześć!